Teraz okres temperaturowy jest dosyć ekstremalny. Zbliżamy się tutaj do temperatur w zakresie nawet 36-37 stopni. Ta ekspozycja na słońce jest bardzo wysoka, transpiracja również bardzo wysoka. No i musimy pamiętać, żeby te rośliny nie stresowały się z powodu takich warunków pogodowych. Dzień dobry Państwu, Michał Wojcieszek, firma Yara Poland. Kolejne spotkanie w ramach Borówkowego Factory na plantacji doktora Pawła Krawca. Teraz znajdujemy się w tunelu, bo tak naprawdę temperatury są wysokie i w tunelu jest przyjemniej niż tutaj na zewnątrz. Słońce tak ostro nie świeci. Aktualnie znajdujemy się też na kwaterze Walora. Jak Państwo widzą, mamy tutaj spore zawiązanie owoców. Zbiory się już rozpoczęły, natomiast widać, że jeszcze sporo plonu na roślinie zostało, czeka na wzrost i dojrzewanie. To, co Państwu rekomendowaliśmy standardowo, jeżeli chodzi o nawożenie, czyli fertygację borówki w tym okresie wzrostu i dojrzewania owoców, to polecamy stosowanie Superby Blue w dawce 25 kg na hektar razem z krystalonem brązowym w dawce 15 kg na hektar na tydzień. Czyli podajemy około 40 kg nawozów w ciągu tygodnia na hektar plantacji i daje nam to gwarancję, że te owoce będą miały odpowiednią ilość składników, aby dorosnąć i dojrzeć i właściwie przygotować roślinę też do tych zbiorów. Jeżeli mówimy też o wzroście i dojrzewaniu, musimy też tutaj pamiętać szczególnie o właściwym nawadnianiu. Teraz okres temperaturowy jest dosyć ekstremalny. Zbliżamy się tutaj do temperatur w zakresie nawet 36-37 stopni. Ta ekspozycja na słońce jest bardzo wysoka, transpiracja również bardzo wysoka. No i musimy pamiętać, żeby te rośliny nie stresowały się z powodu takich warunków pogodowych. Warto to nawadnianie rozłożyć w ciągu dnia, żeby ta ilość w glebie była stabilna, żebyśmy nie mieli wahań, czyli że będzie podlewane rano i potem przez cały dzień to wyschnie, roślina doświadczy stresu suszy. No i może to też wpłynąć właśnie na szybkość wzrostu i dojrzewania tych owoców, że one zaczną wcześniej się wybarwiać, zanim osiągną ten właściwy kaliber. A myślę, że w tym roku warto popracować nad wielkością owoców, z tego względu, że dużo tutaj plantacji w tym roku, w niektórych odmianach naprawdę to plonowanie zostało mocno obniżone, nawet o 40%, więc warto zrobić i popracować nad tym, żeby wielkość tych owoców była jak najlepsza, żeby ten kaliber był jak najbardziej pożądany. W związku z tym ten schemat nawadniania powinien odpowiadać temu, co dzieje się na zewnątrz, czyli to podlewanie, dostarczanie wody powinno następować kilka razy w ciągu dnia, żeby roślina miała dostęp do tej właściwej wilgoci, żeby nie było problemu z transpiracją, żeby nie było problemu z pobieraniem składników. No i też musimy uważać też, żeby nie powstało nam zbyt duże zasolenie w glebie, jeżeli To wyciąganie wody jest dużo większe w tych etapach intensywnych upałów. Warto też pamiętać, że opady w tym okresie są ograniczone mocno. Co prawda na kolejny tydzień jest tutaj zapowiadany opad, ale wiadomo, wszystko będzie zależało od rejonu Polski, a w okresie tych intensywnych temperatur ta pogoda tak naprawdę zmienia się z dnia na dzień, więc tutaj też warto zwracać na to uwagę. Dodatkowo tutaj można popracować nad, jeżeli widzimy, że te owoce za szybko dojrzewają, możemy popracować lekko nad spowolnieniem tego dojrzewania, żeby owoce dorosły. W tym wypadku będziemy stosować saletrę wapniową, czyli Yara Terra Calcinit w oprysku dolistnym, a tak naprawdę w oprysku doowocowym, czyli dostarczamy zarówno tego wapnia, który jeszcze ma możliwość się pobrania, kiedy ta otoczka woskowa nie jest zbyt gruba, czyli dostarczamy tego wapnia, żeby popracować nad jędrnością, a jednocześnie dostarczamy tego azotu, który wyhamuje trochę dojrzewanie owoców, natomiast będzie pracował nad wzrostem ich objętości. Dodatkowo też warto zwrócić uwagę, że jeżeli mamy te ekstremalne wysokie temperatury, dużo słońca, to też musimy uważać na przykład z zabiegami dolistnymi, jeżeli chodzi o potas, który może trochę przyspieszać to dojrzewanie, no i wtedy też nie osiągniemy tego kalibru, tej jakości owoców, na której nam będzie zależało. No i to jest, jeżeli chodzi o takie nawożenie w okresie tego wzrostu i dojrzewania owoców na tyle. Natomiast tutaj do zbiorów się zbliżamy, także w uprawie tutaj polowej. Z tego, co rozmawiamy z plantatorami, no to ten zbiór powinien się rozpocząć gdzieś za 1,5 do 2 tygodni, no chyba że te temperatury bardziej przyspieszą te zbiory. No i wtedy, kiedy przechodzimy na zbiór owoców, też trochę zmieniamy tutaj nawożenie, redukujemy ilość Superby Blue, no i wtedy standardowa taka rekomendacja, o której mówimy, to jest 15 kg Superby Blue plus 15 kg kristalonu brązowego na hektar na tydzień, czyli to są te ilości nawozów, które pozwolą na to, żeby utrzymać ten plon na roślinie do zbiorów, pracować nad dojrzewaniem kolejnych tutaj owoców do kolejnego etapu zbioru, a także pracować nad rozwojem pąków kwiatowych na kolejny sezon. No i to są takie standardowe zalecenia. Wiadomo, że jeżeli brakuje nam na przykład wapnia w wodzie, wapnia w glebie, to i tak też dodatkowo stosujemy saletrę wapniową w fertygacji. Natomiast to wszystko będzie zależało już od indywidualnych rekomendacji, które wykonuje się na podstawie najczęściej tutaj analizy wody i analizy gleby, co oczywiście za każdym razem rekomendujemy. Jeżeli chodzi o nawożenie już pozbiorcze, czyli też w tym okresie kolejnym, to wiadomo, wtedy ograniczamy całkowicie nawożenie azotowe, przechodzimy na nawożenie mocno potasowe, no i wtedy stosujemy wyłącznie kristalon brązowy przez około 4 tygodnie w dawce 25 kg na hektar na tydzień. O czym jeszcze warto pamiętać, że teraz w tym okresie, kiedy będziemy już przechodzić do drugiej połowy lipca, początku sierpnia warto też zredukować ilości kwasu azotowego, jeżeli go stosujemy w fertygacji. Można przejść wtedy na kwas fosforowy czy siarkowy, czy w ogóle zrezygnować z niego, jeżeli nie mamy dużego zapotrzebowania, czyli pamiętać o tym, żeby nie stymulować roślin zbyt dużą dawką azotu, tak żeby one też w tym późniejszym okresie drugiej połowy lata, jesieni, no, nie ruszyły zbyt mocno z wegetacją, gdyż no, wiadomo, zależy nam na tym, żeby one się raczej uspokoiły, spokojnie zdrewniały, no i weszły przygotowane w ten okres zimowy. Także dziękuję Państwu tutaj za uwagę. Zapraszam do śledzenia relacji dalszych na Jagodniku. Oczywiście jest już wyznaczony termin spotkania wrześniowy na Borówkowe Faktory, także oczywiście zapraszam do jego udziału, do spotkania się z nami na żywo. I jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia.